Siemanko, z tej strony Good Domino. Dzisiaj odbieram 800 fałdolców na... Zobaczcie sami, że odbieram dzisiaj 800 fałdolców. Pamiętajcie o kodzie. Jak, nie wiem, wybierzcie sobie jaki kodzik i pisz i dodajcie w komentarzu nick. Wiecie jaki. Kuba Sych, o widzicie, 800 fałdolców to...
Tylko ma kod.
Tutaj widzicie 1000 fałdolców, równe tysiak. Zobaczymy jeszcze przegląd sklepu, bo ja dzisiaj w ogóle nie byłem w sklepie.
Tylko ma.
O, widzicie?
Powiedz, że tylko ma kod.
Mój brat, jeśli chcecie, brakuje nam 4 suby, żeby nagrać film z twarzą. I pamiętajcie, będzie więcej filmów z Borem. Tak jak napisaliście, chcecie więcej filmów z Borem, to będą filmy z Borem. Przepraszam bardzo, z telefonu nagrywam. Widzicie, o, tutaj na przykład powróciła dzisiaj. O, krysztalica powróciła. Patrzcie, co fajny skinek. O, i tutaj ten. Polecam, polecam bardzo. Nieustające dabowanko. Polecam. Bardzo kupić. No dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do widzenia. Trzymajcie się, pa pa.